Green, ja tutaj do rury skaczę, ja to Roblox walka. Idę w nich szybko bić. Oni mnie nigdy nie pokonają. Nie ukradną nam nigdy flagi. To jest moje najlepsze piosenki. Wpadajcie na mój kanał, to jest najlepsze. Co tutaj teraz robimy? Idziemy im ukraść flagę. Tylko idziemy ukraść im flagę. Oni nas nigdy, nigdy nie pokonają. Oni nam nawet flagi nie ukradną. Oni mają 0 plusów, a serca. Ja teraz ich pokonam, dostanę kolejne serca. Albo milion, albo nieskończone. Idziemy teraz szybko walczyć i dostaniemy za to bukiet. Ale nie tylko roboty. Tutaj teraz Roblox gram. I szybko pokonam. Jednego gościa pokonałem. Oni wiedzą, że to jest tylko Roblox. Green, ja tutaj do rury skakuję, jak to Roblox w walkach. Teraz uciekam, muszę się odrodzić. Oni są bambikami, to mają 0 plusów. Ja mam serca. Oni są bambikami, ja mam serca. Oni są bambikami. Mam serca, oni są bambikami. Jeśli ja to tylko się rozwalam. Oni się zaraz cały czas robią wszystko. Mamy dobrze, teraz twoja morda mi się bije. Idziemy ich szybko rozwalać. I ukraść musimy flagę. Oni ją nigdy nie jako bambik jestem. A teraz jeszcze mi. Ten gość jeszcze mi z niebieski. Teraz mu nie dam się pokonać. Ja teraz szybko biegnę moim pomóc. I oni nie wiedzą, że ja jestem serio bambikiem czy nie. Green, ja teraz do rury nie skakuję, tylko teraz dopiero skakuję. Idziemy teraz szybko ich pokonać. Jak to w Roblox najlepsi przyjaciele. Teraz szybko idziemy ich pokonać. Ja nie mam już siły, więc idę pompować. Ale nie ma czasu na to, więc chyba idziemy nim flagę ugrać. Taką 1 złoty mi za tą grę dają. Mi to wystarczy, że mi trochę brakuje na mojej siostry. A teraz zobaczycie, co się dzieje. W walkach jest teraz ciężko. Idziemy Teraz pierwszy mam kamerę. Ona chce mnie pokonać, więc ja teraz szybko ja teraz mnie pokonali i to ten gość znów. Ten sam gość mnie pokonał, więc teraz zobaczy mordo, że cię pokonałam. Green, ja tu teraz do rury jeszcze nie skaczę. To dopiero chyba teraz skakuję. Nie mogę się ruszać, że jestem zmęczony, a nie mogę śpiewać. No teraz muszę śpiewać, to na moich widzów ukochanych. Ja muszę tu szybko nich rozwalić. Oni myśleli, że mnie porozwalali, a nie porozwalali. Teraz szybko biegnę jak to na biegach. Dostaję emeraldy za to, że teraz szybko biegnę, a ten gość teraz nie ma. Teraz ten sam mnie gość pokonał. On ma 0 robuxów, a ja 400. Teraz gość może tego przeładować, a ja tam to mordę strzeliłem z najwyższej góry. Wpadajcie na mój kanał, tam macie fajne rzeczy, zaczynam dopiero na moim kanale. Pa, cześć, fajna piosenka pewnie.